Co się stanie, gdy kobieta, która przez lata ukrywała swoją prawdziwą tożsamość, spotka mężczyznę, który okaże się być największą miłością jej życia, ale także kimś, przed kim desperacko próbowała uciec? Czy miłość może przetrwać prawdę, która niszczy wszystko? Zapraszam do wysłuchania opowiadania zatytułowanego Maska Przeznaczenia. Autorskiego opowiadania, gdzie wszelkie podobieństwo do prawdziwych postaci i zdarzeń jest wyłącznie przypadkowe. Klara Martinez siedziała przed komputerem. Jej palce drżały nad klawiaturą. Kolejna wiadomość od Damiana czekała w skrzynce odbiorczej, a ona nie mogła się zmusić do jej otwarcia. 3 miesiące korespondencji, 3 miesiące najpiękniejszych słów, które kiedykolwiek otrzymała, a teraz wszystko miało się skończyć. Była tłumaczką prawniczą, mieszkała w Warszawie pod zmienionym nazwiskiem. Klara Martinez to nie była jej prawdziwa tożsamość. Prawdziwa Klara nazywała się Katarzyna Kownacka i 6 lat temu popełniła błąd, który zniszczył jej życie i zmusiła ją do ucieczki. Błąd, który wciąż za nią podążał jak cień. Spotkała Damiana na forum tłumaczy. Początkowo wymieniali się jedynie profesjonalnymi radami, ale szybko ich rozmowy przerodziły się w coś więcej. Damian był adwokatem z Krakowa, inteligentnym, wrażliwym mężczyzną, który potrafił rozśmieszyć ją do łez, a zarazem wysłuchać jej najgłębszych lęków. Tylko że te lęki opowiadała mu jako Klara Martinez, kobieta bez przeszłości, bez ciemnych sekretów. Teraz Damian prosił o spotkanie. Kochanie, już nie mogę dłużej. Potrzebuję cię zobaczyć, dotknąć twojej dłoni, spojrzeć ci w oczy. Przyjadę do Warszawy w przyszły weekend. Proszę, nie odmawiaj mi już. Te 3 miesiące to najpiękniejszy czas w moim życiu. Klara zamknęła oczy. Nie mogła mu powiedzieć prawdy. 6 lat temu, gdy była jeszcze Katarzyną Kownacką, pracowała jako asystentka sędziego w Krakowie. Była młoda, ambitna, zakochana po uszy w swoim narzeczonym Marcinie. Wszystko wydawało się idealne, dopóki nie odkryła, że Marcin prowadzi podwójne życie. Był żonaty, miał dziecko, a ją traktował jak rozrywkę. Zraniona i wściekła, Katarzyna popełniła najgorszy błąd swojego życia. Wykorzystała swój dostęp do akt sądowych i przekazała dziennikarzom informacje o sprawie, w której Marcin bronił wpływowego biznesmena oskarżonego o korupcję. Chciała się zemścić, zniszczyć mu karierę tak, jak on zniszczył jej uczucia i serce. Skandal był ogromny. Sprawa upadła z powodu przedwczesnych ujawnień, a Katarzyna została oskarżona o złamanie tajemnicy służbowej i korupcję.
Marcin, żeby ratować swoją skórę, zeznał przeciwko niej, twierdząc, że to ona go szantażowała. Katarzyna straciła wszystko – pracę, reputację, znajomych. Groziło jej więzienie. Uciekła. Zmieniła nazwisko, przeprowadziła się do Warszawy, zaczęła życie od nowa. Przez 6 lat budowała nową tożsamość, nową egzystencję. I właśnie gdy zaczynała wierzyć, że może być szczęśliwa, poznała Damiana. Problem był w tym, że Damian Nowicki był adwokatem. A jeśli sprawdzi jej przeszłość? Jeśli dowie się, kim naprawdę jest? Klara otworzyła jego wiadomość. Jak zawsze, słowa były przepełnione czułością. Moja droga Klaro, śniłem o tobie. Widziałem nas spacerujących po starówce, trzymających się za ręce. Wiem, że to może brzmieć szaleńczo, ale kocham cię. Kocham twoją inteligencję, twoje poczucie humoru, sposób, w jaki patrzysz na świat. Proszę, daj nam szansę. Łzy napłynęły jej do oczu. Ona też go kochała. Kochała desperacko, bezgranicznie, ale miłość zbudowana na kłamstwie była skazana na porażkę. Usłyszała dzwonek do drzwi. Serce podskoczyło jej do gardła. Nie spodziewała się nikogo. Podeszła do Judasza i zobaczyła młodą kobietę z kwiatami. Paczka dla pani Martinez, powiedziała doręczycielka. Klara odebrała ogromny bukiet białych róż. Dołączona była kartka. Dla najpiękniejszej kobiety świata. Przyjadę jutro o 18:00. Nie mogę się doczekać. Damian. Jutro. Miała jeszcze jeden dzień na podjęcie decyzji. Tej nocy nie spała. Przechadzała się po mieszkaniu, ważąc opcje. Mogła uciec ponownie, zniknąć, zostawić Damiana z niewyjaśnionymi pytaniami. Albo mogła zostać i powiedzieć mu prawdę, ryzykując, że ją opuści lub, co gorsza, doniesie na nią. Rano podjęła decyzję. Zostanie. Powie mu wszystko. Jeśli ją kocha tak, jak twierdzi, może zrozumie. Może nawet jej pomoże. Cały dzień spędziła na przygotowaniach. Ugotowała jego ulubione danie, kupiła dobre wino, przygotowała długą przemowę, w której wyjaśni mu wszystko. Była gotowa na każdą reakcję. O godzinie 18:00 rozległ się dzwonek. Klara otworzyła drzwi i zobaczyła go po raz pierwszy na żywo. Damian był jeszcze przystojniejszy niż na zdjęciach. Wysokie, ciemne włosy, inteligentne brązowe oczy, ciepły uśmiech. Przez chwilę stali w milczeniu, patrząc na siebie. Klaro, wyszeptał i wziął ją w ramiona. Pocałunek był wszystkim, o czym marzyła. Delikatny, namiętny, pełen obietnic. Przez moment zapomniała o wszystkim. O kłamstwach, lękach, przeszłości. Był tylko on i ta chwila.
Jesteś jeszcze piękniejsza niż na zdjęciach, powiedział, głaszcząc jej twarz. Kolacja przebiegła wspaniale. Rozmawiali o wszystkim i o niczym, śmiali się, flirtowali jak nastolatki. Klara czuła się jak w bajce, ale gdy zbliżał się moment prawdy, serce zaczęło jej bić coraz szybciej. Damian! Zaczęła, gdy siedzieli na kanapie z kieliszkami wina. Muszę ci coś powiedzieć, coś bardzo ważnego. Spojrzał na nią z niepokojem. Co się dzieje? Nie jestem tą, za którą się podaję. Moje prawdziwe nazwisko to nie Martinez, to Kownacka, Katarzyna Kownacka. Zobaczył, jak jego twarz zastygła. Szklanka wypadła mu z ręki, rozbijając się na podłodze. Katarzyna Kownacka, powtórzył wolno. Z Krakowa? Serce przestało jej bić. Znasz to nazwisko? Damian wstał gwałtownie. Odwrócił się do niej plecami. Znam, powiedział cicho. Bardzo dobrze znam. Damian, pozwól mi wyjaśnić. Wyjaśnić? Obrócił się do niej z wyrazem bólu i gniewu na twarzy. Że przez 6 lat żyłaś pod fałszywym nazwiskiem? Że okłamywałaś mnie przez 3 miesiące? Że jesteś kobietą, która zniszczyła życie mojego najlepszego przyjaciela? Świat zawirował wokół Klary. Twojego przyjaciela? Marcin Wiśniewski. Pamiętasz to nazwisko, prawda? Człowiek, którego karierę zniszczyłaś ze zemsty? Pokój wirował. Klara musiała się złapać oparcia krzesła, żeby nie upaść. Marcin to twój przyjaciel. Był. Zanim jego życie się rozpadło. Zanim jego żona dowiedziała się o was z gazet i odeszła, zabierając dziecko. Zanim stracił wszystko przez twoją zemstę. Ale on mnie oszukiwał, ukrywał przede mną, że ma żonę. To nie dawało ci prawa do złamania prawa, do zniszczenia sprawiedliwego procesu. Klara płakała już bezgranicznie. Byłam młoda, głupia, zraniona. I ja byłem młody, krzyknął Damian. Młody prawnik, który wierzył w sprawiedliwość. Pomagałem Marcinowi w tej sprawie. Spędziliśmy miesiące na przygotowaniach. A ty wszystko zniszczyłaś jedną decyzją. Przez ciebie winny człowiek uszedł bezkarnie. Cisza wypełniła pokój. Klara stała, trzęsąc się z płaczu, a Damian patrzył na nią z mieszanką bólu i odrazy. Czy wiedziałaś? Zapytał w końcu. Gdy się poznaliśmy, czy wiedziałaś, kim jestem? Nie, wyszeptała. Przysięgam na wszystko, co święte. Nie wiedziałam. A teraz? Dlaczego mi mówisz? Czego chcesz? Chciałam być z tobą szczera. Chciałam, żebyś mnie znał prawdziwą. Damian pokręcił głową. Prawdziwa? Która z tych kobiet jest prawdziwa, Katarzyna? Ta, która zniszczyła życie niewinnych ludzi, czy ta, która przez 6 lat żyje w kłamstwie?
Klara runęła na kanapę, łkając bezgranicznie. Kocham cię, wyszeptała. To jedyna prawda, jaką mam. Miłość zbudowana na kłamstwie to nie miłość, powiedział chłodno. To iluzja. Skierował się do drzwi, ale zatrzymał się na progu. Wiesz, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że ja też cię kocham. Albo kochałem kobietę, którą myślałem, że jesteś. Ale ta kobieta nie istnieje, prawda? Po jego wyjściu Klara siedziała w ciemności, otoczona zapachem białych róż, które zaczynały już więdnąć. Myślała o ironii losu, jak przeszłość, przed którą uciekała, dogoniła ją w najokrutniejszy możliwy sposób. Następny dzień spędziła w łóżku. Nie jadła, nie piła, tylko płakała. Telefon dzwonił kilka razy, ale nie odbierała. Liczyła, że to Damian, ale bała się sprawdzić. Wieczorem rozległ się dzwonek do drzwi. Serce zabiło jej mocniej. Może wrócił. Może przemyślał sprawę. Otworzyła drzwi i zobaczyła mężczyznę, którego nie widziała od 6 lat. Marcin Wiśniewski stał w progu, starszy, bardziej zmęczony, ale wciąż ten sam. Witaj, Kasia, powiedział spokojnie. Chciała zatrzasnąć drzwi, ale zablokowała je jego stopą. Damian mi powiedział, musimy porozmawiać. Nie mamy sobie nic do powiedzenia. Mamy. Damian cierpi, a ja mam dość życia w kłamstwie. Mimo wszystko wpuściła go do środka. Usiedli naprzeciwko siebie jak wrogowie przed bitwą. Przez 6 lat nienawidziłem cię, zaczął Marcin. Obwiniałem za wszystko, co się stało, za rozpad mojego małżeństwa, utratę pracy, to, że moja córka przez lata nie chciała ze mną rozmawiać. I słusznie, powiedziała Klara cicho. To wszystko była moja wina. Nie, pokręcił głową. To była moja wina. Ja cię oszukiwałem, wykorzystywałem. Ty byłaś młoda, zakochana, a ja byłem samolubnym dupkiem, który chciał mieć wszystko. Klara spojrzała na niego zaskoczona. Ostatnie 6 lat to był czas na przemyślenia, kontynuował Marcin. Straciłem żonę, ale odzyskałem córkę. Zacząłem nowe życie, poznałem kobietę, którą szczerze kocham i zrozumiałem, że zemsta tylko niszczy. Ciebie zniszczyła tak samo jak mnie. Dlaczego mi to mówisz? Bo Damian to mój najlepszy przyjaciel i widzę, jak cierpi, kocha cię prawdziwie, ale nie może przeboleć tego, co się stało.
To już skończone, szepnęła Klara. Nie musi być, ale najpierw musimy wyczyścić przeszłość. Oficjalnie. Przygotowałem dokumenty. Rezygnuję z wszelkich roszczeń wobec ciebie. Sprawa jest już przedawniona prawnie, ale nie moralnie. Chcę, żebyś mogła żyć pod swoim prawdziwym nazwiskiem. Klara patrzyła na niego z niedowierzaniem. Dlaczego to robisz? Bo oboje popełniliśmy błędy. Oboje zasługujemy na drugie życie. A Damian zasługuje na prawdę. Całą prawdę. Zostawił jej koperty z dokumentami i numer telefonu. Przemyśl to i pamiętaj, miłość czasem wymaga więcej odwagi niż ucieczka. Klara czytała dokumenty do białego rana. Marcin nie tylko rezygnował z roszczeń, załączył też świadectwo, w którym przyznawał się do swojej części winy w całej sprawie. Był też list, w którym wyjaśniał Damianowi prawdziwy przebieg wydarzeń sprzed 6 lat. Nad ranem podjęła decyzję. Wzięła telefon i napisała długą wiadomość do Damiana. Wiem, że możesz nigdy mi nie wybaczyć, ale załączam coś, co powinieneś przeczytać. Nie chcę już żyć w kłamstwie. Jestem Katarzyna Kownacka. Popełniłam błąd, za który przez 6 lat płaciłam najwyższą cenę. Ale teraz chcę płacić za niego jako ta, którą naprawdę jestem. Jeśli znajdziesz w swoim sercu choć trochę miejsca na wybaczenie, będę czekać w Parku Łazienkowskim pod pomnikiem Chopina każdego dnia o 18:00. Będę czekać tak długo, jak będzie trzeba. Kocham cię. Katarzyna. Pierwszego dnia nie przyszedł. Ani drugiego, ani trzeciego. Katarzyna siedziała na ławeczce, patrząc na pomnik, licząc na cud. Czwartego dnia, gdy już traciła nadzieję, zobaczyła znajomą sylwetkę. Damian szedł powoli alejką, trzymając w ręku list od Marcina. Usiadł obok niej, nie patrząc jej w oczy. Przeczytałem wszystko, powiedział w końcu. List Marcina, twoje wyjaśnienia. Sprawdziłem dokumenty sądowe. Milczenie przeciągało się w nieskończoność. Nadal uważam, że to, co zrobiłaś, było złe, kontynuował. Ale rozumiem, dlaczego to zrobiłaś. I rozumiem, dlaczego uciekłaś. Katarzyna nie śmiała oddychać. Te 3 miesiące. Głos mu się załamał. To był najpiękniejszy czas w moim życiu. Pierwsze w życiu poczułem, że naprawdę kogoś kocham. Ja też, wyszeptała. Ale jak możemy zbudować przyszłość na takich fundamentach? Odwróciła się do niego, patrząc mu prosto w oczy. Nie na kłamstwach, na prawdzie. Na tym, kim naprawdę jesteśmy, z naszymi błędami, z naszą przeszłością. Jestem Katarzyna Kownacka. Mam za sobą najgorszy błąd życia i 6 lat ucieczki, ale jestem też kobietą, która cię kocha bardziej niż własne życie.
Damian milczał długo, patrząc na jej twarz. Będzie ciężko, powiedział w końcu. Ludzie będą plotkować. Moja kancelaria może stracić klientów. Wiem. Nie będę cię o nic prosić. Będę musiał opowiedzieć wszystkim prawdę o nas. Rozumiem. A ty będziesz musiała żyć z tym, że niektórzy nigdy ci nie wybaczą. Jestem gotowa. Damian wziął jej dłoń w swoje ręce. To będzie najtrudniejsza droga, jaką można wybrać. Ale prawdziwa, szepnęła Klara. Prawdziwa. Zgodził się i pocałował ją delikatnie. Siedzieli tak, trzymając się za ręce pod pomnikiem Chopina. Dwoje ludzi, którzy zdecydowali się wybrać prawdę zamiast wygody, miłość zamiast bezpieczeństwa. Nie wiedzieli, co przyniesie przyszłość, ale wiedzieli jedno. Co by się nie stało, już nigdy nie będą musieli ukrywać się przed sobą. 6 miesięcy później Katarzyna Kownacka-Nowicka siedziała w swoim nowym biurze z tabliczką Kancelaria Prawnicza Nowicki i Kownacka-Nowicka. Nie wszyscy klienci zostali, nie wszyscy znajomi im wybaczyli, ale ci, którzy zostali, cenili ich szczerość i profesjonalizm. Marcin przyszedł na ich ślub z nową żoną i córką. Podczas toastu powiedział: czasem największe błędy prowadzą nas do największych prawd, a największe prawdy do największego szczęścia. Klara, już na zawsze Katarzyna, spojrzała na swojego męża i pomyślała, że rzeczywiście czasem trzeba się pogubić, żeby odnaleźć właściwą drogę. A czasem trzeba mieć odwagę zdjąć maskę, żeby ktoś mógł pokochać prawdziwą twarz. To była historia o tym, że prawdziwa miłość wymaga prawdziwej odwagi, odwagi bycia sobą, mimo wszystkich konsekwencji. To autorskie opowiadanie pokazuje, że czasem musimy zmierzyć się z najciemniejszymi fragmentami naszej przeszłości, żeby odnaleźć światło przyszłości. Jeśli podoba Ci się ten rodzaj historii o miłości, która pokonuje wszystkie przeszkody, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz. Jakie uczucie dominowało w Tobie podczas słuchania tej historii? Do zobaczenia w następnym opowiadaniu.